Siemano, drodzy widzowie, pierwsze zebranie zarządu w 2026 roku. Rozkminiliśmy sobie plan na styczeń i luty, no i słuchajcie, mamy już wiele pomysłów. Coś nowego, kupiliśmy taki boksik, karty Topps z Premier League, będziemy robić unboxingi. Będzie z tego oczywiście odcinek u nas na kanale, do tego szykujemy wywiad z Decybelem, do tego również podsumujemy sobie top 5 najlepszych wyjazdów minionego już roku 2025, bo naprawdę, słuchajcie, jest w czym wybierać. No i co? Tak to wygląda. My jesteśmy mega zajawieni, do tego wznawiamy serię Extra Tour. Już 1 lutego będziemy na meczu Legia Warszawa Korona Kielce i zobaczymy, jak to wygląda w Warszawie. A teraz coś od chłopaków.
A ja cię chciałem z Kolsiu zapytać, jaką kartę sobie wymarzyłeś z naszego boksa Premier League?
Wiesz co, ja sobie wymarzyłem mojego ulubionego zawodnika Premier League, czyli Rayan Cherki. Niesamowity gracz, młody Francuz. Ja mam do Ciebie, Max, pytanie, gdzie jedziemy w lutym?
Udajemy się na południe, tym razem Serbia, Belgrad. Możecie się domyśleć, jakie spotkanie w lutym nas czeka, także myślę, że będzie temperatura najwyższego stopnia.
Tak jest, on tour.
No i jeśli chodzi o ekstratury, to wpadamy jeszcze w lutym na meczy Górnik Zabrze, Lech Poznań oraz Raków Częstochowa, Radomiak Radom, także naprawdę będzie się działo, mega.